Elektryczność i magnetyzm jest wszędzie wokół nas. Telefony, samochody, samoloty, komputery. Światło to jest fala elektromagnetyczna. Atomy tworzą ciało stałe dzięki elektryczności. Reakcje chemiczne to elektryczność. Warto zrozumieć zjawiska elektromagnetyczne. Zacznijmy od podstaw, zacznijmy od budowy atomu. Atom składa się z jądra atomowego oraz z chmury elektronowej. Zacznijmy od jądra atomowego. Narysujmy sobie jakieś takie proste jądro atomowe. Mamy jeden proton, drugi proton, mamy neutron i mamy neutron. I to jest nasze jądro atomowe. Wokół tego mamy chmurę elektronową. Mamy chmurę elektronową tutaj. I tutaj gdzieś są elektrony. Tu jest na przykład jeden elektron, tutaj jest drugi elektron. Czyli mamy jądro atomowe oraz mamy chmurę elektronową. Pomówmy najpierw o masach. Jakie tu są masy? A więc okazuje się, że masa protonu jest w przybliżeniu równa masie neutronu i to jest, proszę Państwa, w przybliżeniu 1,67 razy 10 do minus 27 kg. Czyli widzimy, proszę Państwa, że masa protonu i neutronu jest bardzo malutka. Czyli to jest proton i neutron, proszę pamiętać, są tutaj w tym jądrze, w środku. Teraz pytanie, jaka jest masa elektronu? Okazuje się, że elektron ma jeszcze mniejszą masę. Tak, że masa protonu podzielone przez masa elektronu jest w przybliżeniu 1836. Czyli widzimy, że proton jest ma około 2000 razy większą masę niż elektron. Czyli możemy powiedzieć, że niemal cała masa atomu to jest jądro atomowe. Prawda? No bo elektron jest w zasadzie zaniedbywalny. No i weźmy sobie teraz taki najprostszy atom, to jest wodór. Najprostszy atom to jest tak, składa się z jednego protonu w środku. Na razie dajmy sobie plusik, to jest nasz proton. Zaraz wrócimy do tego plusika. Czyli to jest najprostsze jądro, to jest właśnie, tutaj mamy wodór i wokół tego mamy tą naszą chmurę elektronową, tak to się nazywa chmura elektronowa. No i tu mamy gdzieś elektron. I tu sobie oznaczmy E z minusikiem. Zaraz wrócimy do tego plusika i minusika. Czyli mamy jądro złożone z jednego protonu oraz mamy jeden elektron, który jest związany w tym atomie. No i pomówmy sobie teraz o rozmiarach, o takich typowych rozmiarach. Więc tak, rozmiar jądra atomowego, rozmiar jądra atomowego to jest około 10 do potęgi minus 15 metra. Czyli widzimy, że jest to bardzo, bardzo malutki obiekt. Teraz rozmiar atomu to jest około rzędu 10 do potęgi minus 10 metra i to się zwykle oznacza jako 1 angstrem. Właśnie 1 angstrem to jest właśnie 10 do potęgi minus 10 metra i to jest taki typowy rozmiar atomu i tą liczbę bardzo łatwo zapamiętać, bo tu mamy po prostu 10 i 10, prawda? 10 do potęgi minus 10 metra. Czyli widzimy, proszę Państwa, że atom jest około 100 tysięcy razy większy niż jądro, bo jądro jest 10 do potęgi minus 15 metra, a atom około 10 do potęgi minus 10 metra, czyli atom jest około 100 tysięcy razy większy niż jądro, więc oczywiście skala na tym rysunku jest zła. Skala na tym rysunku jest zła, no bo te jądro to powinien być taki pyłek, prawda, w środku wręcz niewidoczny na tym rysunku. To jest 100 tysięcy razy różnicy. No więc zastanówmy się teraz w takim razie, jak jakoś tak zrozumieć, jak mały jest ten atom. No zastanówmy się, ile, gdyby wziąć takie atomy i ułożyć jeden koło drugiego na odcinku 1 centymetra. O, tu jest mniej więcej, prawda, 1 centymetr. Ile będzie takich atomów? No odpowiedź, proszę Państwa, jest 100 milionów. Jest 10, przepraszam, 10 do potęgi ósmej atomów. A dlaczego? No bo jeśli weźmiemy 10 do potęgi ósmej i teraz pomnożymy przez rozmiar takiego atomu, to jest 10 do potęgi minus 10 metra, to dostajemy 10 do potęgi minus drugiej metra, a to jest równe 1 centymetr. Czyli widzimy, że na odcinku 1 centymetra mamy około 10 do potęgi ósmej atomów, czyli 100 milionów atomów, czyli rzeczywiście bardzo dużo. Powstaje teraz pytanie, jaka siła utrzymuje ten elektron wokół, blisko tego protonu? No, mamy na pewno siłę grawitacyjną. Siła grawitacyjna zawsze przyciąga dwie masy, ale tu, proszę Państwa, się okazuje, i do tego wkrótce wrócimy, siła grawitacyjna jest zupełnie zaniedbywalna. Możemy o niej zupełnie zapomnieć. To, co utrzymuje ten elektron wokół tego protonu, to jest właśnie siła elektryczna. I siła elektryczna działa pomiędzy ładunkami elektrycznymi. Mówimy teraz, że proton ma ładunek dodatni, dlatego tutaj narysowałem plusik, o, tu jest plusik, proton ma ładunek dodatni, a elektron, mówimy, ma ładunek ujemny. To jest oczywiście kwestia umowy, co nazwiemy plusem, a co minusem, ale umawiamy się, że proton ma ładunek dodatni, a elektron ma ładunek ujemny. Co więcej, okazuje się, że ładunek elektronu i protonu ma dokładnie taką samą wartość, tylko przeciwny znak. To nie jest trywialne stwierdzenie, to jest cały czas przedmiotem badań naukowych. Te pytanie jest przedmiotem badań naukowych, te zagadnienie. Atomy teraz, czy dowolne ciało jest elektrycznie obojętny, gdy liczba ładunków dodatnich i ujemnych jest taka sama. Czyli jeśli mamy tyle samo plusów i minusów, to mówimy, że atom czy ciało jest elektrycznie obojętne.
Pytanie, co to jest w takim razie ten ładunek elektryczny, prawda? Chcielibyśmy zrozumieć lepiej, co to jest ten ładunek elektryczny. Jedyne, co możemy powiedzieć, że ładunek elektryczny to jest fundamentalna właściwość materii przejawiająca się w oddziaływaniu elektromagnetycznym ciał obdarzonych ładunkiem. Czyli jeszcze raz, ładunek elektryczny to jest fundamentalna właściwość materii przejawiająca się w oddziaływaniu, czyli jakaś siła, w oddziaływaniu elektromagnetycznym ciał obdarzonych tym ładunkiem. Dobrze, tyle możemy w tej chwili powiedzieć na temat, czym jest ładunek elektryczny. Teraz zdefiniujmy ładunek elektryczny elementarny, czyli taki najmniejszy możliwy ładunek do zaobserwowania. Okazuje się, że istnieje najmniejszy możliwy ładunek do zaobserwowania i taki ładunek oznaczamy przez E. E to nie jest tutaj elektron. E to jest właśnie ten najmniejszy ładunek elementarny. To jest taka jednostka. I okazuje się właśnie, że proton ma najmniejszy elementarny ładunek. Czyli mówimy, że proton ma ładunek plus 1e, czyli po prostu 1e, to jest ładunek protonu, to jest po prostu 1e. Neutron ma 0e, czyli on nie ma ładunku, prawda? Neutrony nie mają ładunku, a elektron ma minus 1e. To jest ładunek elektronu. Czyli E tutaj to jest jednostka. Elektron to jest plus 1e, proton to jest plus 1e, elektron to jest minus 1e. I teraz dla naszych takich powszednich zastosowań ładunek elementarny, czyli ładunek protonu, to jest zdecydowanie za mała jednostka. To jest tak jakby, nie wiem, wyrażać masę poprzez masę protonu. Moglibyśmy na przykład powiedzieć, o, masa tego stołu to jest ileś tam mas protonu. Można tak mówić, ale byłoby to szalenie niepraktyczne. Tak samo w przypadku ładunków wprowadzamy taką jednostkę bardziej praktyczną. Tak jak w przypadku masy wolimy mówić o kilogramach w takim naszym codziennym życiu. Tak samo w przypadku ładunków wprowadzamy tak zwane kulomby. Wprowadzamy tak zwane kulomby i mówimy, że jeden ładunek elementarny, czyli ładunek protonu, to jest w przybliżeniu 1,6 razy 10 do potęgi minus 19 kulomba. Prawda? Sobie to zaznaczmy, bo to jest... Czyli ładunek elementarny to jest około 1,6 razy 10 do minus 19 kulomba. To jest oczywiście kwestia umowy, ale tak się umawiamy. To jest kulomb. I od roku 2019 ta liczba jest podana precyzyjnie i ta liczba jest 1,602 176 6 3 4 razy 10 do potęgi minus 19 kulomba. Ja tu jeszcze sprawdzę. 1,602 176 6 4 razy 10 do minus 19 kulomba. Jak mówię, od roku 2019 umówiliśmy się, że to jest dokładnie jeden ładunek elementarny.
No dobrze, teraz można się zastanowić, to ile potrzebuję tych ładunków elementarnych, żeby mieć 1 kulomb. No bardzo proste, bierzemy ten wzór tutaj w ramce i dzielimy przez 1,6 razy 10 do minus 19. Po prawej stronie będzie 1 kulomb, a po lewej stronie będzie właśnie ta liczba ładunków elementarnych. I przekonamy się, że potrzebujemy około 6,25 razy 10 do potęgi 18 protonów, aby mieć 1 kulomb. Czyli jeśli mamy około 6 razy 10 do potęgi 18 protonów, to wtedy mamy właśnie mniej więcej 1 kulomb ładunku. Czyli proszę Państwa, jeszcze raz, proton ma ładunek plus 1e, a to jest 1,6 w przybliżeniu razy 10 do potęgi minus 19 kulomba. Neutron ma 0e, czyli to jest 0 kulombów, a elektron to jest minus 1e, czyli minus 1,6 razy 10 do potęgi minus 19 kulomba. Teraz, żeby dać Państwu jakieś wyczucie, to powiem, że jeśli mamy uderzenie pioruna, to tam, proszę Państwa, przepływa od kilku do kilkuset kulombów ładunku. Od kilku do kilkuset, czyli widzą Państwo, że kulomb to jest całkiem spora jednostka ładunku, prawda? Teraz ostatnia taka rzecz w takim wprowadzeniu, którą musimy sobie powiedzieć, to jak oddziałują te ładunki. Jak oddziałują ładunki? No więc tak, jeśli mamy dwa plusy, to one się odpychają. Dwa plusy się odpychają. Tak samo, gdy mamy dwa minusy. Gdy mamy dwa minusy, one też się odpychają. Czyli dwa protony się odpychają oraz dwa elektrony też się odpychają. Teraz jak weźmiemy ładunek dodatni oraz ładunek ujemny, to one się do siebie przyciągają. No i właśnie dlatego elektron jest utrzymywany wokół protonu, ponieważ tu jest ładunek ujemny, a tu jest ładunek dodatni i one się przyciągają. Teraz co więcej możemy powiedzieć? Możemy też powiedzieć, że im większa odległość pomiędzy ładunkami, tym mniejsza jest ta siła. Czyli jak zaczynamy zwiększać odległość pomiędzy tymi ładunkami, to siła maleje. Druga rzecz, którą możemy powiedzieć, że im większy jest ten ładunek, czyli jak tu mam plus i tu mam plus i jak zwiększam te ładunki, to siła się robi coraz większa. O oddziaływaniu powiemy sobie więcej w kolejnych filmikach. Dziękuję.